Jest kilka bardzo charakterystycznych cech narcyza, po których poznasz go w towarzystwie. Na przykład narcyz rzuca żartami i dowcipami i sam się z nich śmieje, uważając, że to najlepszy dowcip na świecie. A bardzo często są to dowcipy złośliwe, cyniczne, cwaniackie lub ironiczne, skierowane do ciebie jako do partnera czy partnerki narcyza, do jakiejś grupy społecznej czy sytuacji, które mogą pozwolić narcyzowi postawić się wyżej w hierarchii, w grupie albo od ciebie jako osoby najbliższej, bo narcyz po prostu lubi być wyżej od ciebie w grupie. Inny typ narcyza bardzo często chwali ciebie przy ludziach i ty zupełnie tego nie rozumiesz. Jak to? Ty jesteś w tym momencie w towarzystwie najpiękniejsza, najwspanialsza, taka zdolna i cudowna, czy cudowny, a potem przychodzicie do domu i kiedy chcesz podziękować narcyzowi za to i jesteś taka czy taki dowartościowany, to nagle narcyz zamienia się z powrotem w tego wilka i w tego potwora i ty już nic z tego nie rozumiesz, bo przecież jeszcze godzinę temu na przyjęciu podawał ci drinki, otwierał ci drzwi, podawał ci płaszcz i wszystkim tylko opowiadał o tobie w samych superlatywach. Oczywiście narcyz robi nie dla ciebie to, tylko dla siebie, żeby pokazać siebie w dobrym świetle, jako kochającego męża czy żonę, jako osobę, która tak bardzo dba i po prostu stworzyć wizerunek pozytywnej rodziny czy pozytywnej pary. Narcyz oczywiście na zewnątrz bardzo skrzętnie buduje ten wizerunek. Bardzo boi się tego, że zostanie on ujawniony, więc robi wszystko, żeby pójść do towarzystwa, które już zna. Narcyzi unikają towarzystwa, które nie jest im znane w obawie przed zdemaskowaniem. Zawsze pytają się, kto tam będzie, na co mogę liczyć, jak będzie wyglądał ten czas. Lubią znać harmonogram i przejąć nad wszystkim kontrolę. Jest jeszcze taki typ narcyza, który jest bardzo złośliwy, cyniczny i ironiczny do wszystkich i zawsze. To narcyzi truciciele, którzy po prostu uwielbiają zatruwać chwilę i atmosferę, nie tylko tobie, ale wszystkim innym i już po prostu nawet nie dbają o to, żeby te maski utrzymywać, ponieważ nie mogą powstrzymać się przed realizacją swojej trującej natury. Tacy ludzie, gdzie tylko nie pójdą, czego tylko nie zrobią, to sprawiają, że wszystkim już odechciewa się wszystkiego, uczestniczenia relacji, przyjęcia, bo po prostu sama obecność, jedno słowo zatruwa taką atmosferę. Czasami niby w żartach, a czasami już po prostu zupełnie otwarcie. Na przykład, kiedy zapraszasz jakąś część swojej rodziny, swoją siostrę, ciotkę, szwagierkę na grilla, to ona ci powie, a kto by tam chciał z wami spędzać czas? I uznaje to za świetny żart po prostu, a tobie robi się przykro. Albo rzuci ktoś przy stole, no tak, przecież to oczywiste, że ty nie umiesz gotować, ale nie przejmuj się, nie wszyscy muszą dobrze gotować. I to są takie docinki, takie złośliwości, takie cynizmy, po których ty nie masz już ochoty na nic i tracisz wiarę w relacje. Moi pacjenci często pytają, jak się mają zachowywać w takich sytuacjach. I ja wtedy mówię z wzajemnością, bo to, czego uczymy się w terapii, to właśnie sprawiedliwości, odpowiedzialności za swoje i traktowania ludzi z wzajemnością, czyli sprawiedliwie. A kiedy nie musisz po prostu z kimś mieć relacji, bo ty przecież nie jesteś osobą narcystyczną, która musi na siłę budować swój wizerunek i żyć w iluzji, to po prostu tej relacji nie musi być, a ty będziesz zdrowszy lub zdrowsza, nie musisz chodzić tam, gdzie cię nie chcą, nie musisz być z ludźmi, którzy ciebie obrażają i są dla ciebie złośliwi, bez względu na to, czy to jest w cudzysłowie rodzina, czy znajomi, bo jeżeli to są prawdziwi przyjaciele, to będą zawsze dbali o twój komfort, dobrą atmosferę i dobre samopoczucie, podobnie jak ty. Warto więc szukać i wybierać relacje, w których możesz liczyć na wzajemność. Jeżeli ten temat interesuje Ciebie, jeżeli chcesz poznać nieoczywiste schematy narcystyczne, których najprawdopodobniej doświadczasz na każdym kroku w relacji, wśród znajomych, rodziny czy w pracy, obejrzyj moje rolki i wykłady, przeczytaj moje artykuły. A jeżeli chcesz nauczyć się, jak stawiać jasne granice, jak zachowywać swoją godność i jak reagować lub nie reagować na narcystyczne zaczepki i schematy, zapraszam Cię na konsultacje i terapię. Ewelina Naturia Pańczyk.